Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Przyczyna śmierci pana Gene'a Hackmana w wieku 95 lat to hipertensyjna i miażdżycowa choroba sercowo-naczyniowa z chorobą Alzheimera jako istotnym czynnikiem przyczyniającym. Gene Hackman nie była tylko legendą Hollywood. Był mężczyzną, który w swoich ostatnich latach wybrał miłość i rodzinę zamiast blasku reflektorów. Teraz, po jego śmierci, jego córka łamie milczenie i dzieli się wspomnieniami o człowieku stojącym za sławą. Jakie były jego ostatnie dni? Dziś wieczorem ujawnimy osobistą stronę Gene'a Hackmana. Stronę, którą zaledwie kilka osób miało okazję zobaczyć. Jeśli kochasz historie, które honorują legendy, polub, subskrybuj i włącz dzwoneczek. A terapia zaczynam. Minął już tydzień, odkąd Gene Hackman i jego żona Betsy Arakawa zostali znalezieni martwi w swoim domu w Santa Fe. Dom, który niegdyś był wypełniony śmiechem i cichą satysfakcją mężczyzny, który wycofał się z jaskrawego światła Hollywood, aby prowadzić spokojniejsze życie. Jednak teraz ten dom stoi w złowieszczej ciszy. Jego drzwi są zamknięte przez tajemnicę, która z każdym dniem staje się coraz trudniejsza do rozwikłania. Hackman w wieku 95 lat został znaleziony w przedsionku blisko swojego lasku, jakby sięgał po niego lub jakby po prostu wypadł mu z ręki. Betsy, 60-letnia, została odkryta w otwartej łazience niedaleko grzejnika. Ostatnie ślady ciepła w innej lodowatej scenerii. To właśnie pracownik konserwacji odkrył ciała, gdy przybył na rutynową inspekcję. Jednak to, co znalazł, było wszystkim, tylko nie rutyną. Szeryf Adan Mendoza zwrócił się do opinii publicznej 28 lutego, próbując wprowadzić jasność w sprawie, która nie chce ujawniać swoich tajemnic. Jego oświadczenie brzmiało, że nie ma oczywistych oznak przestępstwa, a jednak oświadczenie pod przysięgą dotyczące nakazu przeszukania stworzyło znacznie bardziej złożony obraz. Okoliczności były wystarczająco podejrzane, aby uzasadnić głębsze śledztwo, twierdzili śledczy. Szczegółowe spojrzenie na ostatnie dni jednej z największych ikon Hollywood. Rozrusznik serca Hackmana zawierał wskazówkę, znacznik czasu, cichy świadek jego ostatniego zarejestrowanego znaku życia. 17 lutego, wyróżniająca się data. Ale co wydarzyło się w godzinach przed tym, jak legenda wydała ostatni oddech? Czy to był po prostu bieg natury, czy kryje się za tym coś więcej? A potem niespodziewany zwrot, szczegół tak dziwny, że rzucił jeszcze więcej cieni na i tak tajemniczą sprawę. 5 marca władze skorygować wcześniejsze doniesienia i przyznały się do pomyłki, co tylko pogłębiło niepewność. Początkowo podano, że ukochany niemiecki owczarek Hackmana Bear zmarł wraz z nimi. Jednak Bear żyje, tak samo jak Nikita, drugi pies. Prawdziwą ofiarą był Zina, wierny mieszaniec kelpie tej pary.
Zwykły błąd? Może. Ale w sprawie pełnej niespójności to było niepokojące przypomnienie, że nawet fakty na pierwszy rzut oka mogą okazać się mylne. I tak stoimy na skrzyżowaniu pewności i spekulacji. Wiemy gdzie, wiemy kiedy. Ale czy naprawdę wiemy dlaczego? Co doprowadziło do ostatniego rozdziału historii Gene'a Hackmana i Betsy Arakawy? Czy to było ciche, tragiczne zakończenie? Czy kryje się za tym coś więcej? Cztery ściany tego domu w Santa Fe czekają na odkrycie? Władze przeszukały każdy zakamarek domu, szukając wskazówek. Czegoś, co wyjaśni, co zabrało życie Gene'owi Hackmanowi i jego żonie Betsy Arakawie. Sekcja zwłok według szeryfa Adana Mendozy wykazała, że nie było widocznych obrażeń zewnętrznych. A jednak przyczyna śmierci pozostaje nieokreślona. Szokujące odkrycie, biorąc pod uwagę, jak bardzo oczekujemy klarownych odpowiedzi w takich sprawach. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, że ani Hackman, ani Arakawa nie wykazywali oznak zatrucia tlenkiem węgla. Teoria, która mogłaby wyjaśnić ich nagły zgon. A potem, 4 marca, szeryf z Santa Fe ogłosił na swojej oficjalnej stronie Facebook, że w nieruchomości Hackmana wykryto różne problemy, w tym małą nieszczelność. Nieszczelność, która mimo że była zauważalna, nie była uznawana za przyczynę ich śmierci. Jednakże odkrycia zostały przekazane do biura koronera. Tylko na wypadek. Czy coś tak małego mogło odegrać rolę? Czy to była tylko kolejna martwa pułapka w sprawie, która i tak była pełna pytań? Na konferencji prasowej Mendoza starannie dobierał słowa. Nie było oczywistych ani bezpośrednich wskazówek na przestępstwo, mówił. A jednak dodał coś, co podsyca jeszcze więcej pytań. Śledczy nie wykluczają niczego. Rozważamy wszystkie możliwości, powiedział. Oświadczenie, które wisi w powietrzu i sugeruje, że nawet śledczy nie są przekonani, że to po prostu bieg natury. A potem są szczegóły, których nie można zignorować. Na miejscu zbrodni znaleziono otwartą butelkę z przepisywanymi lekarstwami. Pills były rozsypane na podłodze w pobliżu ciała Betsy Arakawy. Czym były te leki? Dla kogo były przeznaczone? I mogły odegrać rolę w tym, co wydarzyło się tej nocy? Władze jak dotąd milczą. Jeszcze. Jednak Mendoza stwierdził, że te pigułki stanowią kluczowy dowód. Prawda leży teraz w rękach patologów, którzy ustalą, czy przyczyniły się one do śmierci Hackmana i Arakawy. Również cyfrowe ślady mogą przynieść odpowiedzi. Dwa telefony komórkowe zostały znalezione na miejscu zbrodni. Połączenia, wiadomości, zdjęcia, każdy szczegół jest teraz badany w rozpaczliwym wysiłku, aby odtworzyć ich ostatnie chwile. Jednym z największych wyzwań dla śledczych jest brak kamer bezpieczeństwa. Nie ma nagrań, które mogłyby pomóc. Hackman i jego żona Betsy Arakawa śledzą. Ich posiadłość w Santa Fe, niegdyś spokojne miejsce, stała się teraz miejscem tajemnicy.
Jej cisza jest przerywana tylko przez szept dochodzenia, które nie chce znaleźć spokoju. Pozostawione wskazówki są fragmentaryczne, niekompletne i przesiąknięte ludzkimi błędami. Weźmy na przykład historię z psami, szczegół, który początkowo wydawał się nieistotny, ale teraz dodaje kolejną warstwę niepewności. W pierwszych doniesieniach śledczy stwierdzili, że znaleźli martwego niemieckiego owczarka, brązowego w kolorze. Ten opis pasował do Beara, ukochanego towarzysza Gene i Betsy. Wyobrażenie, że Bear zmarł u ich boku, tylko wzmocniło tragedię. Jednak potem nastąpiła zaskakująca korekta. Bear był żywy. W rzeczywistości czuł się świetnie. Bezpiecznie odpoczywał w lokalnym schronisku dla zwierząt razem z Nikitą, Akitą owczarek mieszanką pary. Prawdziwą ofiarą była suczka Zina, 12-letni mieszaniec Australian Kelpie z imponującą przeszłością. Była szkolona w treningach zwinności z nadzieją, że pewnego dnia weźmie udział w prestiżowej wystawie psów Westminster Kennel Club. Zamiast tego jej ciało znaleziono w zamkniętej skrzynce transportowej na rozległej, wartej kilka milionów dolarów posiadłości pary. Jak mogła zdarzyć się tak kluczowa pomyłka? Gdy rzeczniczka biura szeryfa w Santa Fe, Denise Womack-Avila, została zapytana o sytuację, przyznała, że nie słyszała do tej pory o fałszywej identyfikacji. Stwierdziła, że nasi funkcjonariusze nie mają codziennie do czynienia z psami i nie mogę obecnie mówić o stanie lub charakterystyce ciała psa w momencie odkrycia. Jednak w śledztwie, w którym każdy szczegół ma znaczenie, taki błąd tylko podsyca niepewność dotyczącą tej sprawy. Hackman był nie tylko ojcem niezapomnianych występów w historii filmu, ale również ojcem trojga dzieci, Leslie, Christophera i Elizabeth, które miał z pierwszą żoną Faye Maltese. Ich więź była silna i mimo jego wybitnego statusu w Hollywood pozostawał człowiekiem rodzinnym, pełnym zaangażowania. Jego najmłodsza córka Leslie niedawno odniosła się do jego ostatnich dni, a to, co ujawniła, tylko pogłębiło zagadkę. Zgodnie z Leslie, jej ojciec był w dobrej formie, kiedy widziała go po raz ostatni. Mimo swojego wieku, był w bardzo dobrym stanie fizycznym, mówiła. Nawet w wieku 90 lat Hackman starał się pozostać aktywny. Ćwiczył pilates i jogę kilka razy w tygodniu. Lubił to robić, kontynuował to przez kilka razy w tygodniu, więc był w dobrej kondycji. To nie była tylko rutyna, to była część tego, co go wzmacniało, co go utrzymywało przy życiu. Dlatego jego nagła śmierć, choć nie całkowicie zaskakująca, biorąc pod uwagę jego wiek, wydaje się być nagłym i tragicznym utratą. Teraz Leslie i jej rodzeństwo stają przed sercami rzeczywistości. Podczas gdy władze kontynuują śledztwo, rodzina ściśle współpracuje z policją, mając nadzieję odkryć, co tak naprawdę wydarzyło się w tym domu w Santa Fe. Musimy czekać i zobaczyć, jakie informacje policja odkryje, przyznała Leslie.
Nie spodziewaliśmy się, że będziemy musieli iść i przeszukiwać dom. Utrata ojca jest zniszczona. Ale smutek Leslie wykracza poza to. Opłakuje także śmierć swojej matki Betsy Arakawa. Betsy była nie tylko żoną Jana, ale jego opoką, jego partnerką w każdy możliwy sposób. Mieli wspaniałe małżeństwo, wyjawiła Leslie, dając Betsy uznanie za to, że jej ojciec tak długo żył i był zdrowy. Dziękuję jej za to, że dbała o jego zdrowie, mówiła. Bardzo o niego dbała. Dlatego smutek jest dla mnie ogromny w związku z jej śmiercią. Dorastać jako dziecko ikony Hollywoodu to nie był łatwy żywot. Przed tym, zanim stał się znanym nazwiskiem. Zanim przyszły nagrody i hity, Gene był zaledwie borykającym się z życiem aktorem z marzeniem, który mieszkał z żoną Faye i trojgiem dzieci, Christopherem, Elizabeth i Leslie w małym mieszkaniu nowojorskim. Bez ciepłej wody, bez luksusu, tylko niezachwiana ambicja i wtedy to się stało. Przełamał się w branży. Jednak sława, moi przyjaciele, to podwójne ostrze. Sukces oznaczał długie miesiące z dala od domu, przegapione urodziny, kamienie milowe i spokojne chwile z rodziną. Spędzasz tyle lat, desperacko pragnąc być docenionym za talent, przyznawał Gene. A potem, kiedy zaczynasz dostawać oferty ról, jest bardzo trudno odrzucić coś. Znał cenę swoich marzeń. Mimo że miał rodzinę, przyjmował prace, które dzieliły ich na 3 lub 4 miesiące. Pokusy, pieniądze, uznanie. To było zbyt wiele dla biednego chłopca we mnie. Nie mogłem sobie z tym poradzić. Jego dzieci, które dorastały w cień jego sukcesów, rzadko szukały blasku reflektorów. Czasami stały przy jego boku podczas ceremonii wręczenia nagród, z nieśmiałymi uśmiechami w stronę kamer, ale przeważnie decydowały się na spokojniejsze życie. Gene rozumiał dlaczego trudno być synem lub córką znanej osobistości, przyznał. Nie mogłem zawsze być w domu, gdy dorastali. A potem, kiedy mieszkasz w Kalifornii, mój sukces wciąż wisi nad ich głowami. Podczas gdy Gene budował swoją karierę, to Faye trzymała rodzinę razem, sama dźwigając ciężar wychowania. A gdy kamery przestały kręcić, a aplauz ucichł, Gene miał trudności, by wrócić do ich świata. Nie radziłem sobie z tym dobrze, przyznał szczerze. Dbałem o moją rodzinę. Moja rodzina nigdy nie musiała niczego sobie odmawiać. Jednak materialny komfort nie mógł zastąpić straconego czasu, ponieważ tak fascynowałem się Hollywoodem, tym blaskiem, tym wszystkim. Mimo że nigdy nie było mi w tym łatwo, byłem tym pochłonięty. Fakt, że byłem częścią tego, że mogłem być wszystkim, czym chciałem. Zajęło mi sporo czasu, aby znaleźć spokój, aby dojść do momentu, w którym zrozumiałem, co jest naprawdę dobre dla mnie. I teraz, gdy świat opłakuje tego filmowego giganta, jego rodzina opłakuje mężczyznę, którego znali po prostu jako tatę i dziadka. W poruszającym oświadczeniu Leslie, Elizabeth i wnuczka Gene, Annie, ogłosiły jego śmierć. Z wielkim smutkiem informujemy o śmierci naszego ojca, Gene'a Hackmana i jego żony Betsy.
Był kochany i podziwiany przez miliony na całym świecie za swoją wspaniałą karierę aktorską. Ale dla nas zawsze był tylko tatą i dziadkiem. Bardzo za nim tęsknimy i jesteśmy zdruzgotani. Jego siostrzeniec Tim Hackman niedawno stanął przed kamerami, starannie dobierając słowa, jakby stąpał po świętej ziemi. Zaledwie 4 dni temu powiedział, że rodzina nie podejmie żadnych pochopnych wniosków, zanim wszystkie fakty nie zostaną ujawnione. Czekamy na wyniki toksykologiczne. To wszystko nam powie, powiedział mocnym, ale przemyślanym głosem. Trudno spekulować. Jest wiele teorii w obiegu, a nie chcę spekulować. Łatwo jest wpaść w negatywne teorie. Rozprzestrzeniają się w czasach niepewności jak pożar. Jednak Tim podkreśla, że rodzina chce na razie skupić się na czymś innym, na pozytywności. Rodzina chce to utrzymać w pozytywnym tonie i gdy poznamy prawdę, będziemy się z tym musieli zmierzyć. Jednak nawet w jego stonowanych wypowiedziach pojawiła się szczelina w pewności. Cień wątpliwości się wkradł. Przyznał, że scena, w której jego wujek został znaleziony, rodzi wiele niepokojących pytań. Mój wujek miał 90 lat, wiek, w którym można powiedzieć, okej, nadszedł czas, przyznał. Jednak w obecnych okolicznościach sytuacja uległa pewnej zmianie. To znaczna zmiana. A co dokładnie się zmieniło? To pytanie pozostaje. Tajemnicza układanka, którą świat, jego fani, jego rodzina i wszyscy, którzy znali go najlepiej, muszą jeszcze złożyć. Mężczyzny, który znał zarówno Gene'a, jak i jego ukochaną żonę Betsy Arakawę, był Andy Wells. Pilot, który miał rzadki przywilej przejść przez ich wspólną drogę. Spotkał ich po raz pierwszy w 1980 roku, zanim ich historia miłosna stała się oficjalna w 1991 roku. Dla niego ich więź była oczywista. Oboje byli praktycznie nierozłączni, wspominał Wells z wiedzącym uśmiechem. Kiedy on się wycofał, myślę, że ona również się wycofała. A Betsy, ach Betsy. Cicha obecność u boku hollywoodzkiego giganta, kobieta, która nigdy nie szukała blasku reflektorów, lecz zawsze pozostawała przy jego boku. Była bardzo cicha, opisał Wells. Gdy podróżowała sama i znajdowała się w tym samym supermarkecie co ja, łatwo było ją przeoczyć. Była mała, cicha i bardzo, bardzo skoncentrowana. Uważałem ją za wspaniałą. Wspominał ją nie tylko jako oddaną żonę, ale także jako tak wiele więcej. Była niezwykle urocza, piękna i mądra. Gene Hackman i Betsy Arakawa dzielili historię miłości, która mogłaby powstać z klasycznego romansowego scenariusza Hollywood.
Ich związek nie tylko był głęboki, ale także niezłomny, zbudowany na wzajemnym podziwie, szacunku i wspólnej pasji do sztuki. Producent filmowy Matthew Gross, który dobrze poznał tę parę, opisał ich miłość jako coś wyjątkowego. Mieli prawdziwy związek miłosny, powiedział. Jego głos był pełen podziwu i zdumienia. Byli bardzo szczęśliwi razem, a wszyscy jesteśmy niezwykle, niezwykle wstrząśnięci tym, co się stało. Grosse miał możliwość dosłownego zaobserwowania ich poświęcenia. Jego ojciec, zmarły Edgar Gross, był nie tylko wieloletnim menedżerem Hackmana, ale również jego bezpośrednim sąsiadem. Znał cichą, ale potężną więź między legendarnym aktorem a jego żoną. Była niesamowitą pianistką, a on ją uwielbiał, opowiadał Gross. On sam był artystą, a oni mieli głębokie połączenie. To była miłość oparta na zrozumieniu. Miłość, która trwała przez dziesięciolecia. Zanim Betsy Arakawa pojawiła się w jego życiu, Hackman przeszedł już długą drogę życia, w tym wieloletnie małżeństwo z pierwszą żoną Faye Maltese. 3 dekady spędzili razem, wychowując rodzinę, zanim ich związek zakończył się w 1986 roku. Potem w życie wkroczyło przeznaczenie. Poznał Betsy, kobietę, której obecność zmieniłaby bieg jego życia. W 1991 roku wzięli ślub i od tego momentu stała się jego nieustanną towarzyszką. W przeciwieństwie do jego pierwszego małżeństwa, ta współpraca odbywała się głównie poza zasięgiem wzroku mediów. Żyli skromnie i doceniali proste chwile spędzane razem. Podczas gdy Hackman spędził znaczną część swojego życia pod intensywnym nadzorem Hollywood, w Betsy znalazł inny rodzaj spokoju, niezwiązanego z chwałą. Jednak nawet legendy muszą pewnego dnia się wycofać. Hackman pierwszy raz zasugerował swoją emeryturę w 1991 roku, ale wielu wierzyło, że powróci na ostatnią wielką rolę. Jednak w 1908 roku uczynił to oficjalnym. Nie zorganizowałem konferencji prasowej, aby ogłosić moją emeryturę, ale tak, nie będę już grał, powiedział Reutersowi. Powiedziano mi, że nie powinienem tego mówić, gdyby pojawiła się naprawdę wspaniała rola, ale po prostu nie chcę tego robić. Branża stała się zbyt stresująca dla jego serca i wiedział, że nadszedł czas, aby odejść. Jego ostatnim filmem było Welcome to Mooseport w 2004 roku, polityczna satyra, w której zagrał u boku Raya Romano. Nieoczekiwane pożegnanie, ale może akurat na miejscu.
Hackman nigdy nie był kimś, kto organizował wielkie pożegnania. Zamiast tego on i Betsy zdecydowali się na spokojne życie w Nowym Meksyku, z dala od chaosu Hollywoodu, gdzie znalazł nowe formy artystycznego wyrazu w malarstwie i pisaniu powieści, sporadycznie użyczając swojego ikonicznego głosu do narracji dokumentów. Spędził dekady wcielając opowieści na ekran, a teraz opowiadał je na swój sposób. Długo przed swoją śmiercią Hackman już myślał o nieuchronności. W wywiadzie z Larrym Kingiem w 2004 roku otwarcie mówił o sprawach, które go dręczyły. Próbuję dbać o siebie. Nie mam wielu lęków, wyznał. Mam naturalny lęk przed śmiercią. Wiecie, wszyscy mamy to na myśli, zwłaszcza gdy osiąga się pewien wiek. Jednak to, co naprawdę zajmowało jego myśli, to nie jego kariera, nie jego reputacja, lecz bliscy. Chcę mieć pewność, że moja żona i moja rodzina są zabezpieczone. Poza tym nie mam wielu lęków. Te słowa odkrywają człowieka stojącego za legendą. Człowieka, który mimo wszystkich sukcesów nie był zainteresowany nagrodami czy uznaniem, ale miłością, którą dzielił z ludźmi, którzy byli mu najbliżsi. Dziedzictwo Gene'a Hackmana to coś więcej niż tylko role, które zagrał. To miłość, którą ofiarował, rodzina, którą zbudował i życie, które ostatecznie wybrał. Słowa jego córki przypominają nam, że za legendą stoi człowiek, życie przeżyte w pełni. Jeśli podobało Ci się to hołd, nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwoneczka, by otrzymywać więcej historii o legendach Hollywood. Do następnego razu. Dbaj o siebie.